Cześć, siema, witam Was. E, W piątek e, przyszła do mnie taka trochę dziwna, stemplowana przesyłka. Ja w ogóle na początku nie wiedziałem, co to w ogóle jest. E, trochę się przestraszyłem, że to jakieś wezwanie czy coś w tym rodzaju. Natomiast otworzyłem ją, jak widzicie, i muszę Wam powiedzieć, że się naprawdę bardzo, ale to bardzo ucieszyłem, ponieważ jest to przesyłka, no po tytule filmiku już pewnie będziecie wiedzieć, ale jest to przesyłka, jak widzicie, z Topsa, e, z Topps Match Attax. E, no i mm, jest to przesyłka od Topsów, ponieważ e, właśnie na tej stronie, e, gdzie się gra w tą grę, e, zarejestrowałem się już chyba e, pod koniec grudnia, więc miesiąc temu. No i tam zagrałem, e, zagrałem chyba pięć meczy i, i je wygrałem i, i zasady są właśnie takie, że jeżeli wygra się chyba tam ileś meczy i będzie się w pierwszej pięćsetce, to dostanie się jedną kartę właśnie Pro Eleven. No i mi się akurat udało, jak widzicie. Szanowny zwycięzco, gratulujemy, cieszymy się, że zwyciężyłeś w naszej cyfrowej grze Topps Match Attax Live. W załączeniu twoja nagroda, karta Pro Eleven. Dziękujemy The Topps Team. Także moi drodzy, w opisie tego filmika będziecie mieć właśnie link do, do tej stronki, gdzie można właśnie w tę e, grę grać. E, no powiem wam szczerze, że mm, ja zagrałem chyba pięć meczy i je wygrałem, natomiast teraz e, coraz więcej osób właśnie chce w to grać, także teraz e, no trzeba byłoby chyba wygrać e, więcej spotkań z tego, co mi się wydaje, żeby kartę wygrać. No i moi drodzy, tutaj w tej przesyłce jest, jest ta karta. Jest to, moi drodzy, karta Pro Eleven Vincent Kompany, Manchester City. Naprawdę piękna, zacna karteczka. Te karteczki są e, poszukiwane przez kolekcjonerów. Naprawdę się bardzo cieszę, że ta karteczka u mnie jest. E, no trochę na nią czekałem, ponieważ e, tak jak już wam mówiłem, e, grałem w tą grę pod koniec grudnia, jeszcze w tym okresie świąteczno-noworocznym, natomiast dopiero teraz, a więc po miesiącu mm, ta przesyłka do mnie przyszła. E, także trochę trze- trzeba czekać, zanim ta karta przyjdzie, ale naprawdę warto, ponieważ no piękna karteczka. No i wam na pewno polecam właśnie zagrać w tą, w tą gierkę mm, internetową. Kto wie, może wam się uda wygrać, także w opisie będziecie mieć link. Także pozdrawiam was i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.